Witam widzów kanału Klubu Inteligencji Katolickiej w Lublinie. Kiedy przyglądamy się scenie politycznej i działaniom władz, pojawia się takie proste pytanie. Skąd taka niechęć do prawicy i skąd taka determinacja w likwidowaniu różnych instytucji, w wyrzucaniu ludzi z tych instytucji, bez względu na to, czy byli członkami partii, czy nie byli członkami żadnej partii. Ważne, że w jakiś sposób funkcjonowali w pewnym systemie, który przez osiem lat prawica tworzyła. Czy to w gospodarce, czy to w innych instytucjach, czy to w edukacji, czy to w zdrowiu. Pytanie, o co w tym wszystkim chodzi? Proszę sobie przypomnieć, że kiedy ta lewicowo-liberalna, yy, solidarnościowa partia, czy też środowisko po osiemdziesiątym dziewiątym roku objęło władzę, to nigdy z taką zaciekłością nie dekomunizowało, nie wyrzucano postkomunistów z fabryk, z różnych instytucji, z urzędów. Wręcz przeciwnie, mówiono o tak zwanej grubej kresce i wszystkich tych, którzy chcieli dekomunizować, nazywano tymi, którzy chcą polować na czarownicę. Nie wolno dekomunizować, bo to jest polowanie na czarownicę, to jest kreowanie jakiejś niesamowitej nienawiści i wojny domowej. Dzisiaj, kiedy ten układ okrągłostołowy wrócił do władzy, już z taką grubą kreską nie występuje w stosunku do prawicy, lecz chce wszystko zmieniać. Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy, prokuraturę, wszystkie spółki Skarbu Państwa, wszystkie instytucje, nawet jeśli tam jest kadencyjność tych, którzy sprawują swój urząd, to się tę kadencyjność łamie i ludzi wyrzuca z niesamowitą zaciekłością. Nigdy takiej zaciekłości nie wykazywano, ani Donald Tusk, ani jego poplecznicy nie wykazywali, kiedy przysz-, upadł komunizm. Wręcz przeciwnie, tam mówiono o potrzebie miłosierdzia, o potrzebie dialogu, o potrzebie grubej kreski. Skąd się bierze ta niechęć? Otóż rzeczywiście przy okrągłym stole dogadały się elity lewicowo-liberalne, te solidarnościowe, które w wielu wypadkach miały przeszłość partyjną, miały przeszłość komunistyczną, tylko z tej partii wyleciały i ostatecznie, kiedy się dogadali, uważali, że oni mają prawo tę władzę w różnych instytucjach sprawować. Za czasów prawicy do głosu doszli ludzie, którzy byli odsunięci przez kilkadziesiąt lat i weszli w pewien obszar oddziaływania społecznego z dużym sukcesem. Ale oni są nieuprawnieni, oni nie byli w układzie, w związku z czym stąd z taką dużą dozą niechęci są wyrzucani i jeszcze to wszystko znajduje wsparcie unijne i jeszcze to znajduje błogosławieństwo Brukseli. Z tym się musimy liczyć i z tym się właśnie zmagamy. Do zobaczenia.